Chcę pączka z lukrem. Nie ma problemu. Babcia wszystko dla ciebie przygotuje, moja droga. No to nie jest trudne. Ojej, babciu, kiedy miałaś czas, żeby zagnieść ciasto? A ja nie tylko zagniotłam ciasto, ale jestem już gotowa, żeby smażyć ładne, rumiane pączki. Mam nawet specjalną formę do ich wycinania. A do smażenia użyję więcej oleju. Dzięki temu pączek wyjdzie soczysty w środku i chrupiący na zewnątrz. Ciekawe, czy dam radę zrobić to samo? Co w tym trudnego? Bierzesz foremkę i wycinasz z ciasta właśnie w ten sposób. Jane, kochanie, uważaj, straszysz babcię. Dobra, dalej trzeba wziąć olej, prawda? Pamiętam, że trzeba go nalać dosyć sporo. A skoro go już wlałam, to muszę zwiększyć ogień. Zrobię wspaniałe pączki. No to zaczynam. Ojej, co tu się dzieje? Pomocy, ratunku! Jak tu dużo dymu! <laughs> Kuchnia to nie miejsce dla dzieci. Mam prawie 12 lat i poradzę sobie z tym dymem. No masz! Proszę bardzo. Oj, powinnam pewnie wyłączyć kuchenkę. Chyba minęło, ale moje pączki nie wyglądają zbyt dobrze. Nie nadają się. Muszę je wyrzucić. Jane, wystraszyłaś babcię. Co w tym takiego trudnego nie rozumiem? Mam już wszystko gotowe. Pączki są ładne i chrupiące. Jako nadzienie dodam sosu truskawkowego. A teraz trzeba zanurzyć pączka w polewie. Przygotowałam ją wcześniej, dodając różowy barwnik spożywczy. Pozostaje udekorować i voilà! No nieźle ci wyszło, babcia nie potrafi zrobić ich tak ładnie. Ale kto powiedział, że babci wyjdą nieładnie? Znam sekret dobrego pączka. To cukier puder na wierzchu, proste i pyszne. Dobra, co ja mam robić? Nie mam już żadnych składników spożywczych. Oprócz sera. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Ser jest tak samo lepki jak ciasto. Dlatego zamierzam zrobić z niego pączki serowe. I dodam do nich posypkę z okruszków chipsów. A macie chipsy! Co tu się dzieje? Trzęsienie ziemi? Nie, to twoja wnuczka szaleje. Spokojnie, nie szaleje, ale gotuję dla Glorii. No i czas na moją posypkę. Mogę w niej obtoczyć pączka. Jak wspaniale! Tylko czegoś tu brakuje. Wiem! Aby pączek smakował lepiej, trzeba go dobrze usmażyć. I najlepiej zrobić to prosto na kuchence bez patelni. Bo tak jest weselej. Jane, no ile można się wygłupiać? Ciekawe, które danie wygra w pierwszej rundzie. Domowe pączki babci? A może pączki z lukrem szefowej kuchni? A może serowy przysmak od siostry Jane? Wow, nie mogę się skupić! Jakie piękne różowe pączki i takie pyszne! Mają moje ulubione truskawkowe nadzienie. Te wyglądają tak zwyczajnie.
Smakują? Też zwyczajnie, nie jestem pod wrażeniem. Ojej, jaki ciekawy pączek. Będę musiała spróbować. To ser! Rozciąga się i rozpływa w ustach. Jest pyszny! Ale co wybrać? Już postanowione. Pączki z truskawkami wygrywają. Wiedziałam, szefowa Emma do usług. Teraz mam ochotę zjeść sałatkę. Jaką sałatkę? Cezar, najsłynniejsza sałatka. Umiem kroić, pokroję wszystko na małe kawałki. Ojej, moja droga, no przestań się tak zachowywać, młoda damo. W kuchni trzeba być ostrożnym, zwłaszcza z nożem w ręku. Warzywa trzeba zgrabnie pokroić i ładnie ułożyć na talerzu. No i kurczak, delikatny, soczysty, pyszny kurczak. Należy go pokroić i dodać do warzyw. Pięknie. Nie powiedziałabym. Teraz pokażę wam, czym jest piękny sposób podania sałaty. A żeby to zrobić, wrzucę całą masę zieleniny do blendera. Następnie dodaję do niej troszkę wody. Fu, to jakaś papka. To nie papka, Jane, to wysoka kuchnia. Powstałą masę należy szybko schłodzić, aby powstała galaretka. I można rozłożyć ją na talerzu. Właśnie tak. Ojej, no nieźle! Teraz można dodać troszeczkę warzyw. No i oczywiście pierś z kurczaka. Ale to nie wszystko. Mała buteleczka oleju. Bo piękno tkwi w szczegółach. Ojej, kto mi psuje danie? Nie można zepsuć dania serem. Czyż nie tak, Jane? Tak, babciu. A co ja mam robić? Nie miałam czasu na krojenie. Jane, znowu się wygłupiasz. Co za masakra. Wygląda jak góra resztek. Takie danie z pewnością nie wygra konkursu. Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię ci taką sałatkę, Gloria, że nie trzeba będzie niczego siekać. Po prostu połamię to na małe kawałki, dodam żelkowe oczy i pianki marshmallow. Chcę też dodać więcej żelków. I gotowe! Jakie piękne i pyszne dania wymyślili nasi uczestnicy konkursu.
Oh.
Ale czy Gloria je polubi? Już za chwilę się o tym przekonamy. Zacznę od tego.
Oh.
Ojej, to jakaś zielona galaretka? Zabawne. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie, daję tej sałatce kciuka w dół. A ta wygląda całkiem zwyczajnie. Prosta sałatka, prosty smak. Nic specjalnego. Wow, jak fajnie! To sałatka z żelkami, gumą i galaretką. Co za pyszne połączenie. Bardzo mi się podoba. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak!
Hurra, wiedziałam! Przybij piątkę, siostrzyczko. Gloria, nie przyciągaj! Chcę zjeść jajka. Nie mogło być łatwiej. Babcia sobie poradzi. Nawet siostra potrafi to zrobić. Wleję troszkę oleju i rozgrzeję patelnię. Babciu, daj mi też trochę. Nie leje się. Dlaczego kapie tak mało oleju? Potrząsnę mocniej butelką. Ojej, chyba ją zepsułam. Jane, no co ty? Dobra, babcia już może gotować. Rozbiję dwa jajka, o tak. Ja też rozbiję. Ojej, jak to? Jestem taka nieostrożna. Nie no, nikt już nie robi jajek w ten sposób. Oto co zrobię. Zacznę od podgrzania śmietanki. Dodam skórkę pomarańczową i sekretny składnik. Dzięki niemu powstanie danie jak z najlepszych restauracji. Teraz pokroję brzoskwinie i do nich też dodam tę specjalną substancję do gotowania molekularnego. Czas stworzyć trochę kulinarnej magii i usmażyć kilka jajek molekularnych. Wow, widziałam to na YouTubie! Jane, uważaj! O nie, moje jajka, wszystko się pali! Co za masakra, na pewno nie wygram. Mała Gloria i tak nie będzie głodować. Jajka babci wyglądają przepysznie. Jane, no nie masz szans w tej rundzie. Czy Gloria polubi kuchnię molekularną? Przekonajmy się o tym właśnie teraz. Od czego zacząć? Chcę spróbować tego. No, nie jest złe. A co to jest? Nie no, nie będę tego jadła. A tu jest jakieś nietypowe danie. Ojej! Jest słodkie! Jakie dobre! Uwielbiam to! Wybrałam zwycięzcę. Tak, wiedziałam! Babciu, no spójrz! Chcę zjeść kanapkę. Oczywiście, kochanie. Chętnie spróbuję, nie możecie wygrać tej rundy. Kanapka prościzna. Ja zawsze jem tosty z nutellą, tylko tym razem zrobię coś smaczniejszego. Mam zamiar dodać więcej nadzienia. Moje ulubione pianki marshmallow, tabliczkę czekolady z truskawkami i słodko-kwaśne żelkowe języczki. Ach, jak to pysznie wygląda! Ale myślę, że tej kanapce czegoś jeszcze brakuje. O tak, słodkiego żelu i kwaśnych strzelających cukierków. Co za wspaniały pomysł wpadł mi do głowy. No to dość oryginalne, myślę jednak, że lepiej trzymać się tradycyjnego przepisu. Musztarda, szynka, ser, liście sałaty i wszystko razem składamy. A teraz można smażyć kanapkę do uzyskania chrupkości z obu stron. Nie no, babciu, najpierw trzeba podpiec chleb, a potem dodać nadzienie. Nie powinno być gorące.
A głównym przysmakiem będą ślimaki. Co? Ślimaki? Co za smród! Raczej co za zapach. Tak właśnie pachnie Paryż. A teraz możemy to przełożyć na talerz i w następnej kolejności dodam owoce morza. Wspaniale! A na koniec dorzucę jeszcze ser pleśniowy. Babcia źle się czuje. To kulinarne arcydzieło. Niewiarygodne, przeszłam samą siebie. Ja też zrobię fajną kanapkę. Oj, czekolada się roztopiła, ale wiem, co mogę z tym zrobić. Trzeba wziąć miskę z wodą i wrzucić do niej sporo lodu. Teraz można rysować wzorki czekoladą, a ona będzie zastygać w dowolnym kształcie. Widziałam ten lifehack na TikToku. Brawo! Wszystko gotowe! Tyle tu różnych kanapek. Co wybierze Gloria? Zwykłą kanapkę babci? Słodki cud siostry czy kulinarne arcydzieło Emmy? Ojej, jaka niezwykła kanapka! Fuj, ma nieprzyjemny smak. To ślimaki, co za ohyda! To trzeba wyrzucić. Jakie słodkie serduszko! Jakie to pyszne! Uwielbiam słodkie kanapki. Ta porcja z kolei wygląda dosyć zwyczajnie. Ale też jest pyszna. Jest najlepsza ze wszystkich. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak, babcia to zrobiła. Starałam się. Ciekawe, co nas czeka. Nóżki kurczaka, ekstra. Uwielbiam je. Nie można zapomnieć o sosie. Z nim wszystko smakuje o wiele lepiej. Chociaż nie sądzę. Jaka apetyczna kukurydza. Zdecydowanie nie ma w niej nic podejrzanego. Myślę, że w moim napoju też nie. Zobaczcie, co mam. Ty zaczynasz. Nie mam nic przeciwko. Dziwne, dlaczego mój napój się nie leje? Ma jakąś dziwną konsystencję. Co ja mam teraz zrobić? Wow, to galaretka! Ojej, przypadkowo wystrzeliłem sobie w czoło. Zachowuj się, John. A najlepiej podziel się z nami. Zgadzam się z Mirandą. Odczepcie się ode mnie, nic wam nie dam. Jesteś taki wredny, zapamiętam ci to. Jak sobie chcesz. Nie przeszkadzajcie mi w delektowaniu się moją galaretką. I po wszystkim skończyłem. To nie było trudne. Masz ogromny apetyt. Teraz kolej na Emmę. Właściwie to ja nie chcę próbować tego ostrego sosu. Będę udawała, że polewam nim kurczaka, ale tak naprawdę tego nie zrobię.
No.
To z nami nie przejdzie.
Okay.
No dalej, Emma. Nie, ten sos wydziela dym. Założę się, że jest naprawdę ostry.
Ojej, tylko spójrzcie, co się stało z nóżką kurczaka. Będzie to dla mnie trudne, ale muszę to zrobić. Po prostu udawajmy, że to zwykły kurczak bez ostrego sosu. Nie udało się! Ja płonę, pomocy! Emma, tylko nie odwraca się w naszą stronę. Ojej, co to? Chyba moja kukurydza zamienia się w popcorn. O niczym nie zapomnieliście? Spokojnie, wszystko pod kontrolą, gasiłem cię. Trzeba było tak od razu, dziękuję, John. O nie, spaliłam kurze nóżki. A ja przynajmniej mam teraz popcorn. Wszystko ma swoje plusy. Jest taki chrupiący, rewelacja. Nawet o tym nie marzyłam.
Awesome!
My też chcemy spróbować.
No.
Jeszcze czego? Zabierajcie ręce. Nie mam zamiaru się dzielić. Spójrz, John, uszy Mirandy zrobiły się żółte. Dlaczego tak się na mnie gapicie? Właściwie to wasze uszy też zmieniły kolor. Co za niespodzianka! Sprawdźmy, co tym razem nas czeka. Czerwona guma owocowa, super! Jak pysznie pachnie. Guma jest mała, a mój arbuz jest ogromny. Widzę, że macie szczęście. Na pewno nie można tego powiedzieć o mnie. Mam tu całą miskę żywych robaków. Smacznego, Miranda! Otwieraj buzię. Zabierz to natychmiast. Nie będę jadła żywych robaków. Nie masz wyboru. Proponuję więc się pospieszyć. Dzięki, ale twoja rada raczej mi nie pomoże. Wcale nie poprawia mi samopoczucia. Po prostu wyobrażę sobie, że to coś pysznego. Jakie to obrzydliwe! Moja wyobraźnia w ogóle nie działa. Dobra, mam już dość. Ej, nie można się poddawać w połowie drogi, trzeba to zjeść do końca. Proszę bardzo, kolejna głupia rada. John, nie pomagasz mi, tylko wszystko psujesz. Te robaki poruszają się w moich ustach. Nie mogę tego wytrzymać. Jak ty to robisz? To jakieś szaleństwo. Nam by się nie udało. Obawiam się, że ten koszmar będę pamiętała do końca życia. Nigdy nie jadłam nic gorszego niż to. O nie, robaki utknęły mi w gardle. Nie mogę oddychać. Nie musiałaś ich wypluwać mi prosto w twarz. Przepraszam, to było przypadkiem. Teraz wasza kolej. Dzięki, Miranda. Arbuza już podzieliłem na dwie części, a teraz można go zjeść. Jak aromatycznie pachnie. Przypomina mi to o minionym lecie. Nie chcę cię załamywać, John, ale czerwony to mój kolor. A takim właśnie jest miąższ arbuza, więc ja go zjem. A tobie zostawię zielone skórki. Ale to niesprawiedliwe, ja go dostałem. Życie bywa niesprawiedliwe. Pogódź się z tym. Proszę, zabieraj pestki i skórkę. Nie będę tego jadła. A, proszę, łap jeszcze więcej pestek. Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, oszukałaś mnie. W dodatku te skórki są takie gorzkie, nie będę ich jadł. Jak chcesz, ja się na nic nie upieram.
Jesteście tacy zabawni. Zaraz pęknę ze śmiechu. Oj, przez was prawie zapomniałam o swojej gumie. Jakie pyszne. Znowu dostała wszystko, co najlepsze. Nie bądź zazdrosna, lepiej patrz, jak dmucham balony. Najwyższy czas dać Emmie nauczkę. Teraz odegramy się na niej za wszystko. Ej, nic nie widzę. Ktoś przebił mojego balona. Czerwień do ciebie pasuje, Emma. Wow, nasze szyje też są kolorowe. Jesteśmy gotowi, no to jedziemy. O mamo, to krab. Jest taki straszny. Boję się go. Odłożę go na miejsce. Przynajmniej wiesz, co masz. Ja tego w ogóle nie rozumiem, ale wygląda fajnie. A ja czuję zapach smażonych frytek. Pyszności. W końcu mogę coś przekąsić. No dalej, Miranda, zaczynaj. To miło z waszej strony. Frytki są takie ciepłe, jakby dopiero co wyszły z piekarnika. Uwielbiam to. Jestem gotowa zjeść cały talerz. Ja też muszę sprawdzić, co dostałem. O, to lizak. A co jest w środku? A, to posypka. Dzięki niej lizak smakuje jeszcze lepiej. Chcę więcej posypki. To nie fair. Wszyscy oprócz mnie dostali smakołyki, a ja muszę zjeść tego brzydkiego kraba. Dlaczego los jest tak niesprawiedliwy? Jaki twardy, prawie połamałam sobie zęby. Mam genialny pomysł. Uwielbiam frytki. To najlepsza przekąska na świecie. Chcę więcej i więcej. To dziwne, gdzie się podział mój talerz? Widzieliście go? Emma, to ty go zabrałaś? Ej, to nie ja, to mój krab. Przepraszam, nie mogłam go zatrzymać. Przestań mi tu ściemniać, oddaj moje frytki. Chyba coś tu zaraz się wydarzy. Myślę, że będzie niezły ubaw. Dobra, zabieraj swoje frytki z powrotem. A ja znowu spróbuję zjeść mojego kraba. Co ty robisz? Gotuję. Tym razem nie zamierzam jeść go na surowo. To genialne, świetnie to wymyśliłaś, Emma. O nie, poparzyłam sobie palec. Jak gorąco. Muszę od razu podmuchać. Dobrze, że mam szczypce. Teraz bez problemu mogę wyciągnąć kraba z wrzątku. Co za zapach. Jestem pewna, że teraz spodoba mi się jego smak. Emma, nie wiedzieliśmy, że potrafisz tak dobrze gotować. Mogę spróbować?
No.
Oczywiście, że nie. Nawet nie masz co pytać. Sama zrobiłam tego kraba i sama go zjem. Wszystko sprawiedliwie. Jaki pyszny. Ma tak dużo mięsa. Fantastycznie. Lepiej spójrzcie na swoje nosy. Są kolorowe.
Otwieramy klosze. Wow, mam pączka! Jaki apetyczny! Od tak dawna mam ochotę na taki deser. W końcu mogę go zjeść. A ja mam słodki lizak. Fajnie! Co jest w środku? Skorpion? Nie wierzę. Cukierki! Wspaniale! Miranda, stój! Ja pierwsza. Nie widzisz, że już jem pączka? Jest taki miękki i słodki. To niewiarygodne. Już mi ślinka cieknie. Podziel się ze mną, Emma. Co ty zrobiłeś? Przez ciebie ugryzłam się w palec. Przepraszam, pomogę ci. Masz, przyklej na to plaster. Lepiej ty to zrób. Pączek nigdy wcześniej nie był tak blisko mnie. To jest pyszne. Co za szczęście. Nigdy nie sądziłem, że będę miał takiego farta. Dziękuję. Ale gdzie się podział mój pączek? John, czy chcesz mi coś powiedzieć? Chociaż już za późno. Nie chcę niczego słyszeć. Zjadaj swojego paskudnego lizaka. Co ty robisz, Emma? To już przesada. Przy okazji wcale nie jest paskudny. Fu, jak ty jesz! Nie mogę na to patrzeć. A mnie się podoba, to zwykły lizak, który jest przepyszny. O nie, chyba mnie poniosło. Mam teraz skorpiona w ustach. To straszne, zabierzcie go! Wyrzuć to szybko, tylko nas straszysz. Skończyłem, teraz ty, Miranda. Bardzo chętnie. Już od dawna chciałam spróbować swoich cukierków. Ten był zielony, więc przeznaczony dla mnie. A ten jest czerwony, więc jest mój. To niesprawiedliwe. Zabieracie wszystkie moje słodycze. Będę musiała dać wam nauczkę. Przygotujcie się. Za chwilę dostaniecie tyle cukierków, ile w ciągu całego życia nie widzieliście. Co ty robisz, Miranda? Odłóż te proce. Nie mam zamiaru. Przygotujcie się. Powodzenia. Emma, chyba musimy łapać cukierki ustami. To jest najlepsze wyjście. Oj, chyba cukierki się skończyły. Potrzebuję trochę więcej. Żółty! Nie wierzę, w końcu mogę spróbować. Tak długo czekałam na ten moment. I jak smakuje? Jasne, że tak. Przy okazji, nasze ręce są teraz kolorowe. Ja pierwsza podniosę pokrywkę. Wow, żelkowy miś! Jaki ogromny! Super! Masz duże szczęście, gratulacje. Owocowy żelek jest moim ulubionym. Muszę go jak najszybciej spróbować. Nie daję rady. Będę musiała coś wymyślić. Wiem, widzę pęknięcie, trzeba to wykorzystać. Super, teraz mam ogromny kawałek żelka do zjedzenia. Wspaniale. Najlepszy żelek na świecie.
Potrzebuję dokładki. Jestem gotowa rozerwać go gołymi rękami, byle tylko wszystko zjeść. Następnym razem bądź ostrożniejsza. Wow, Emma, teraz jesteś cała czerwona. Miranda, twoja kolej. Góra surowych jajek? Przyznaję, że zupełnie się tego nie spodziewałam. Nic na to nie poradzisz. Smacznego. Nie możesz zrezygnować, jedz. Inaczej sami wszystko w ciebie wepchniemy. No dzięki. Jakoś sobie poradzę. Choć na pewno nie będzie łatwo. Fu, to jest obrzydliwe. Nie mogę tego przełknąć. Umówiliśmy się, że zjesz wszystko. Pozwól mi pomóc. Zaraz przygotujemy jajeczny koktajl. Zaufaj mi, pokochasz go. Bierzemy blender i wbijamy do niego wszystkie jajka. Właśnie w ten sposób. To naprawdę proste. Zobacz, jaki jestem w tym dobry. Ej, ostrożnie, John. Wszystkie skorupki lecą na mnie.
All right, all right.
Po prostu mnie poniosła Emma. A teraz czas wymieszać nasz koktajl. Gotowe. A teraz wlewamy koktajl do tej pięknej szklanki. Wow, prawdziwa bomba. Sam nie miałbym nic przeciwko temu, żeby taki spróbować. Dzięki, John. Wygląda nieźle. Ale intuicja mówi mi, że to wcale nie jest dobre. O tak, znowu smak surowych jajek. Wystarczy, już nie mogę. Dlaczego wyplułaś mi to prosto w twarz? To tak mi dziękujesz? Mam nadzieję, że jedzenie pomoże mi dojść do siebie. Chociaż nie sądzę, to zielony groszek. Nie lubię go. Jedz, John. Sam powiedziałeś, takie są zasady. Na początek otworzę puszkę. Nie mogę tego zrobić, spasuję. To jest łatwe, spójrz. Raz, dwa, gotowe. Proszę. Dzięki, Emma. Co ja bym bez ciebie zrobił? Pewnie nie jadłbym tego obrzydliwego groszku. Może dam mu szansę. No, w sumie nie jest tak źle, jak myślałem. Można zjeść całą puszkę na raz. Nie sądziłam, że tak bardzo ci się spodoba. To jest całkiem niezły. Ale co się ze mną dzieje? Coś jest nie tak z moim brzuchem. Przepraszam, nie mogę już wytrzymać. Dlaczego to zrobiłeś, John? Zaraz się tu udusimy. Sorry, to na pewno koniec. Stop! Żadnych smakołyków. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Mogę przejść? Oczywiście. Dzień dobry, jestem umówiona na wizytę. Zapraszam, nie ma problemu. O, chyba coś wymyśliłem. Włożę te wszystkie przysmaki do plecaka. Założę perukę. No i to wszystko, jestem piękną blondynką. Schowam plecak. Teraz mam brzuch. Pomaluję usta. Gotowe. Ojej. Nowa pacjentka? Spojrzę? Nie, nie, lepiej mi nie przeszkadzać. Oczywiście, proszę, proszę przejść.
Nie można wnosić słodyczy. Co to jest? Proszę to tutaj włożyć. Szkoda, nie udało mi się nic przenieść. Same łakomczuchy dziś. Co się stało? Proszę się rozejść. O matko! Doktorze, umieram. Zabrać go na salę operacyjną natychmiast. Mam nadzieję, że zdążą mu pomóc. O, to Bob! Co ci się stało? O nie! Potrzebuję cię! Mam cię! Zrobiłem ci żarcik. Zobacz, co tu się wydarzyło. Przemyciłem dla ciebie do szpitala słodycze, spójrz. Mamy teraz prawdziwą ucztę. Są i pianki, i M&M'sy. Ej, a ja? Ups, chciałam tylko słodycze. Teraz przemycę słodycze w ubraniu pielęgniarza. Nadal tu jesteś? Jestem pielęgniarzem. Twoja zmiana się skończyła. Możesz już iść. Nie przypominam sobie, że miał mnie ktoś zmienić, ale okej. Nadchodzą słodycze. Nikogo tu nie ma? Świetnie. Oto pudełko, proszę. Wow. Ekstra. To wszystko dla ciebie. To ja, Bob, patrz. No cześć, ale niespodzianka. Dziękuję. Będziemy teraz to wszystko jeść. Dajcie mi troszkę słodyczy, proszę. Cześć, cześć. Ale pyszności. O nie. Co? To lekarz? Zaraz oberwiemy. Mówiłam, żadnych słodyczy. Co za bezczelność. Oddawaj. Żadnych smakołyków. Tak lepiej. A ty co tam masz? Mam pomysł. Wezmę sztuczną rękę i wsadzę w nią skittlesy. A teraz będę udawał, że to moja ręka. No idealnie, zupełnie niezauważalne. To na bank zadziała. No to idę. Ojej, jak mnie boli ręka. Biedactwo, mogę się przyjrzeć? To bolało, muszę pilnie do chirurga. Biegnij, biegnij. Moja ręka. Bob, co ci się stało? Przepraszam. Mam tu coś. Patrz. Hop. Moja ręka jest zdrowa, a tu są skittlesy. Tak, i ty też dostaniesz. I to nawet dużo. Uwielbiam skittlesy. Żadnych przekąsek. Przechodź. Oj, coś źle się czuję. Nie przejdę tak. Założę fartuch lekarski. Gotowe. Jestem lekarzem. Zawiążę krawat i mogę przejść wszędzie, gdzie chcę.
Na wszelki wypadek dodam wąsy i wezmę torbę lekarską. Naprzód do słodkiego zwycięstwa! O, doktorze, dobrze, że jesteś. Strasznie boli mnie głowa. Pomóż mi. Nie wiem, jak ci pomóc. Nie masz gorączki, jest okej. Ale bardzo mnie boli głowa. Może masz jakieś lekarstwa? Kurczę, mam przechlapane. Oczywiście, że mam. Niech pomyślę. O, chwilka. Cudowna pigułka. Weź jedną na ból głowy, proszę.
Thank you very
Dziękuję, doktorze. Co? To jest słodkie. Niebieskie słodycze. Chcesz mnie nabrać? Co robić? Jestem lekarzem, prawdziwym lekarzem. Nie oszukasz mnie. Uda nam się, zobaczysz. Co jest? Ojej, czuję się bardzo źle. Chwileczkę, sprawdzę cię. Co się stało? Muszę do lekarza. No dobra, przechodźcie. Ach, łatwo poszło. Co to za kolorowy ślad za sobą zostawiają? Coś tu jest nie tak. Chwila, co to jest? Słodycze, wiedziałam! Ej, złapała mnie! Zabieraj mnie stąd szybko! Jeszcze jeden. Daj mi ten napój i wchodź.
No!
Mam tu już całą skrzynkę. Simsalabim, och piękny kwiecie, daję ci te róże. Co to za cudak? Jakie to ciekawe, miło mi, kwiatek dla mnie? Przejdę niezauważony. Słucham cię. Patrz, widzisz, ile słodyczy przyniosłem? Wow, świetnie! Dzięki! Jak dużo, jestem szczęśliwa. Co to jest? Ale fajna czapka, aż chce się tańczyć. Twix mój ulubiony. Popatrz, jak zabawnie tańczy. Jak ona to robi?